Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego, pana Marka z Chicago.
Jestem z jednym z pacjentów pana Ireneusza Stobieckiego, bioenergoterapeuty i wspaniałego człowieka, mojego przyjaciela. Jedynej prawdopodobnie osoby, która potrafiła mnie zrozumieć do tej pory. Chociaż przeżyłem aż lub tylko dwadzieścia trzy lata do tej pory. Niemalże. Kiedy przyjechałem tutaj z Polski, miałem wrażenie, że jeśli pozostanę w swoim kraju, spotka mnie niechybna śmierć. Pan Ireneusz doprowadził mnie do stanu mojej pierwotnej postaci, ponieważ w Polsce czułem się jak relikwia, którą ludzie pocięli na kawałki i każdy zabrał sobie z mojego ciała, z mojej tożsamości to, co chciał. Teraz jestem ponownie scalony. Pan Ireneusz wyciszył, zlikwidował moją nerwicę, zniwelował wpływ złych energii, oczyścił mnie ze złych energii. Także kiedy przy-, przychodziłem już tutaj do niego na kolejną terapię, czułem przypływ tej energii tak mocny, że nawet siedząc w poczekalni, czułem się, jakbym z panem Ireneuszem rozmawiał, jakbym był już po przeprowadzonej terapii przez niego. Myślę, że spotkało mnie ogromne szczęście, że właśnie trafiłem tutaj, a nie gdzie indziej. Do pokoju tego człowieka, który otworzy mi drzwi.
Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić i wizytę, dzwoniąc pod numer siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.